Siemanko, jestem Myszol Ruinny i witam Was bardzo serdecznie po dzisiejszym odcinku. Dzisiaj znowu numizmatyk, numizmatyka. Numizmatyka. Tym razem moje właśnie nowe okazy, nowiutkie, niestety ani jednego banknociku. A propos banknociku, to niestety tamten filmik usunęła moja mama z pewnych przyczyn, ale może nie będę lepiej mówił jakich. Zresztą to jest bardziej tak też troszeczkę prywatne. Także co, ja Was zapraszam do oglądania. A i jeszcze chciałbym powiedzieć tylko, że prawie wszystkie monety oprócz dwóch dostałem od swojej babci. Nie? Yy, są tu dwa woreczki, jeden z powtórkami, a drugi z tymi monetami, które ma, mam. Tak, i babcia już ogólnie wiedziała, yy, yy, że ja kolekcjonuję monety, yy, bo już wcześniej mówiła, że będzie mi odkładała i trochę tego się uzbierało. I nawet nie liczyłem, ale wiem, że trochę tego jest. I też dwa monet, jedną monetę dostałem od mamy, ale nie będę mówił jaką, i drugą dostałem od wujka, bo wujka się ogólnie zapytałem, czy ma jakieś pieniądze z innego kraju. On powiedział, że a tam miesiąc znalazłem i że prankowałem swoich rodziców, że, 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 że to jest pięć złotych polskie. No. Nie powiem wam, co to jest, bo nie chcę zdradzać. Sami zobaczycie. To co? Najpierw zaczniemy od tych monet, co mam tutaj pojedyncze. I słuchajcie, tutaj trafiła mi się jedna perełka taka. Zacznijmy może od tego, to od babci oczywiście. Takie dwa dostałem. Chwila. Takie dwa. No nie wiem, czy... Znaczy, znaczy to jest niby medal, ale mnie gryzie, nie wiem czemu. To są dla mnie monety kolekcjonerskie. Obydwa zaplombowane, babcia tam kiedyś dostała, jak pracowała w sklepie. No i tak się prezentuje awers, a tak się prezentuje rewers. Złoty medal i Grand Prix tyskie. No, także fajnie. Być może jedno pójdzie, jedna moneta pójdzie na wymiankę, a być może sobie zostawię w kolekcji powtórkę. No i będziemy sobie to tutaj kłaść. Ok. Następna moneta to będzie z czego? Ok. Wylosowało mi się jedną monetę i biorę od razu wszystkie, bo to, to są zupełnie inne monety, ale takie bardzo podobne.
Ogólnie prawie większość monet, które dostałem od babci, są akurat z Anglii. Z Anglii, tak, dokładnie. No i są i funty, i pensy, powtórki też i funty, i pensy. Yy, chwilkę. Tutaj są przeróżne funty, przeróżne, będę mówił. Tutaj jest yy, taki jeden funt z włoszczyzną, która ma koronę. E, y, królowa Elżbieta. I słuchajcie, i rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. A i jeszcze jedno, tak a propos telefonów, kart piłkarskich i tych, i konsol to oczywiście nadal kolekcjonuję, tylko teraz bardziej mamy y, zastrzyk numizmatyki, że tak to nazwę. Oczywiście, yy, oczywiście planuję zrobić na dniach yy, filmik o telefonach, planuję zrobić na dniach o kartach piłkarskich. Szczerze mówiąc o konsolach, yy, nie, nie to, że nie lubię konsol, wręcz przeciwnie, ale po prostu jakby nie mam żadnego nowego materiału. Z telefonów też w sumie nie mam żadnych nowych telefonów, ale mam jeszcze kilka, których nie było. No, także drugu, drugim jedną funtów, drugą jednofuntówką jest jednofuntówka z dwa tysiące ósmego roku. Taka, wszystkie są, te są sfadykowane, takie jak widzicie. Musiały gdzieś leżeć w ziemi, czy gdzieś w innym miejscu, czy w wodzie. To jest dwa tysiące ósmy, mówiłem, też królowa Elżbieta. Jednofuntówka. I tutaj będzie, co ciekawe, jeden destrukt. O, to jest ten destrukt. Yy, destrukt, czyli... No, jest destrukt na tej monecie. Jednofuntówka z roku dwusetnego. No serio. Yy, to jest chyba dwa tysiące piąty. Po prostu się starła jedna... Yy, ten się starła jedna cyfra i się stało destruktem. Też z Elżbietą. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawa monetka. Fajnie. Dobra. Następnie mamy jednofuntówkę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Też z królową Elżbietą. I ostatnią jednofuntówką, a nie, przepraszam. Przepraszam, nie ostatnią, zapomniałam, że jedną mam jeszcze w powtórkach. Nie. Je, jeden funt.
On funt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Popularna moneta. I ostatnią jednofuntówką jest yy, w powtórkach, bo już no, wiecie, że mam tą monetę już, taka zardzewiała, taka z dwa tysiące siedemnastego roku, nie wiem, co się z tą monetą działo, czy w błocie, czy, czy to w ziemi, czy to w wodzie ona se leżała, ale gdzieś na pewno, czy na słońcu po prostu kilka lat, nie wiem, bardzo dziw-, dziwna rzecz się stała z tą jednofuntówką. No. Dalej, o, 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 to jest bardzo ciekawa moneta, słuchajcie. Ja mam dwie takie monety, tylko że zostawiam dwie w kolekcji, bo jedna jest tańsza, a druga jest yy, yy, droższa, także dwie, wiecie. Ale ta tańsza jest w Stęszewie, a tą droższą mam tutaj przy sobie. Jest to... Dobrze widać? Dobrze. Na, no, New Pence, na serio. Ja mam to, to jest mój perełka, biały kruk, nie wiem, jak to jeszcze nazwać, z królową Elżbietą. To jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy, a w domu mam jeszcze, w, w domu tam w Stęszewie mam jeszcze tysiąc, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, czyli mam z dwóch roków, ale mimo to zaliczam do innych monet, dlatego że jedna jest droższa, druga jest tańsza. I niestety no jest trochę sfatygowana ta moneta, nie powiem, no ale jest rzadka moneta. Halo. Dobra. Skoro już jesteśmy przy Anglii, to z Anglii bardzo dużo, tak jak mówiłem, jest. O, o, o. Tutaj będę miał powtórkę, już zanurkujemy. Przepraszam, coś mi się jeszcze przypomniało. Skoro jesteśmy przy dwóch pensach, to, to mam jeszcze normalne dwa pensy. Yy, bo yy, New Pence to było coś takiego, że w mennicy się po prostu y, do, y, pomylili przy tłoczeniu i zamiast na y, y, ty two pence, czyli ty wy o pence, napisali new pence, czyli n f pence, czyli nowe pensy. No, no taka ciekawostka, mam trzy monety, dwa pensowe, znaczy oczywiście chodzi mi o te stare, nie? Tutaj. A, ha, ha, ha. Właśnie, skoro jesteśmy już przy powtórkach, to mam też powtórkę yy, i, i dwóch pensów. Nie wiem, co się stało z tą monetą. Jak ktoś wie, to niech pisze w komentarzach, takie wybrzuszenie ma. Mam kilka takich monet, niestety. I jest bardzo dziwna, bo ma takie wybrzuszenie. I z którego ona jest roku? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. No, także cóż, teraz one penny, jeden penny.
I tutaj też jest wybrzuszenie. Takie małe. Chwila. Odwrotka chyba. Tak, odwrotka. Nie wiem czemu, ale w innych krajach to jest takie codzienne, że są odwrotki, a w naszym kraju to destrukt i kurde ludzie tysiące złotych za to płacą. Chore. I tutaj też jest odwrotka. Chwila. A tutaj to nawet nie widać, bo też ma wybrzuszenia. Rdza po prostu. Rdza jest niedobra, pożarła. Tutaj nawet są jeszcze przebitki yy, blasku menniczego, ale oczywiście są, yy, jest to, są to tylko takie przebitki. Moneta już nie świeci tak jak dawniej. Tylko w tych kilku miejscach pewno została otarta czy coś. I następną monetą jest... Oho, ho, dobra. Tutaj też będę miał powtórki, ale nie wiem, czy w powtórkach. Yy. Jeszcze dwa pensy się znalazły kolejne. Z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Ok. I później mamy... No dobra, to najwyżej później poszukam. One penny, ale takie inne. To jest akurat ład, ładne. Tutaj akurat nie pożarła rdza. Obydwóch monet. Jedna... Yy, ta jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, czyli rocznik mojej mamy, zostaje ta w kolekcji. A ta jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i ta idzie oczywiście na wymiankę. Albo zostawiam w kolekcji jego powtórkę, ale mi się nie widzi akurat trzymać powtórek w kolekcji, nie wiem czemu. Yy. Dobra. O, hu, hu. Długo już ten materiał jest. Yy. Dobra, teraz już... Albo dobra, jeszcze dokończmy Anglię. Z Anglii mamy... Tak. Już wezmę wszystkie monety tam bez powtórek, bo po co pokazywać powtórki przecież. Ludzie na pewno wie, wie, znaczy, co ja gadam, jakie głupoty. Ludzi to nie interesuje, czy mam powtórki, czy nie. I teraz tylko wam powiem, że te wszystkie trzy monety mam na powtórkach. I jeszcze tą dodam. I jeszcze dodam jedną. A nie tą, ale tą. Te dwa monety są, po, są powtórki, ale ja mam tak się składa w Stęszewie, dlatego ja tutaj pokazuję, aby skoro już jesteśmy przy Anglii, to przy Anglii. Nie. No.
Dalej już jeszcze mamy coś z Anglii, czy już nie? Jak już to tylko powtórki, powtórki szybko powybieram i tak w garści pokażę. Nie będę ich obmawiał. Yy. O, ale trochę jest tych powtórek. No trochę, trochę. Yy. Cyk, cyk. A, i jeszcze ta moneta. Ta moneta, i ją też mam, ale w stęszewku. I to jeszcze w lepszym stanie mam, także to pójdzie też na trade'a z kolegami. Ale mi się tego tutaj zbierało kolejna. Tutaj, proszę. I o kurka. No dużo tego jest w powtórkach. Kolejny jeden penny. Tutaj nawet nie wiem, co to jest. To jest a, to jest też... A, to jest też jeden penny, ale z wybrzuszeniem. Ta moneta już na pewno yy, nie, nie się nie da zapłacić, nie wiem. Znaczy, no wyrzucać jej nie będę, ale może dam jakiemuś koledze za darmo, może szwagrowi. A właśnie, pozdrawiam cię, szwagierek, yy, bardzo serdecznie. Szwagier też od jakiegoś czasu zbiera, ale on się oczywiście nie chwali, nie? No po co tam, nie? Dobra, tutaj to jest, to są te wszystkie monety z Anglii, które mam na powtórkach. Odłożyłem na boczek powtórki. Oczywiście te powtórki, co ten, to będę miał, ten, co będę miał, co mam, co już je mam, co mam powtórki, ale są te monety w Stęszewie, to kładę je oczywiście tutaj, nie? To teraz już się skończyły monety z Anglii. To teraz pokażemy dla odmiany, o, bardzo ciekawą monetę. I to jeszcze <laughs> w dodatku razy cztery. Tutaj mamy niemieckie. Jedna marka razy dwa i dziesięć feningów razy dwa. dziesięć feningów już mam w swojej kolekcji, także to idzie na wymiankę z kolegami. Jednej marki nie miałem, także to idzie na wymiankę z kolegą. Ta jedna. Oczywiście jak będzie można przynosić yy, yy, jak będzie można oczywiście przynosić do szkoły monety, no bo pani jest nasza bardzo cięta. A tak poza tym to mogą ukraść. Także nigdy nie wiadomo. To ten no idzie na wystawkę, pomimo że to mam, ale już mówiłem, dlaczego to idzie na wystawkę. Te dwa idą tam na kubkę. I, i gitara jak ta lara. Aha. I ta, i ta jedna marka jest z sześćdziesiątego drugiego, a tamta druga z siedemdziesiątego drugiego. Policzcie sobie, ile to jest lat różnicy. Haha, przecież jestem dobry matematyk. To jest dziesięć lat, już wam mówię.
Teraz przenieśmy się do okien. Europa, Europa, Europa. Z e eurocentów, euro. Babcia też miała, ale mi nie dała, bo to są zbyt duże kwoty, wiadomo. A tak poza tym to mi brakowało tylko jednego euro z takim ludzikiem. Takie, co miało cztery rozłożone ręce do góry, tak prosto i na dół. Możecie pisać w komentarzu, co to z jakiego kraju. P, jeden, pięć, dziesięć, dwadzieścia eurocentów. Mam, mam owszem, ale jakby to powiedzieć, nie mam z tych tyłem. Z tyłem. Tutaj jest z, chyba z Finlandii. Także ja nie miałem z Finlandii, chyba, mówię. Tutaj jest z Litwy. Z Finlandii z dwa tysiące piętnastego, z Litwy z dwa tysiące piętnastego, z nie wiem czego, nie wiem co to jest, ale nie miałem takiej monety również z dwa tysiące drugiego. No i tą monetę ma szwagierek, ale on ma z dwa tysiące dwunastego, a mam z dwa tysiące pierwszego i też nie wiem co to jest, z jakiego kraju. No cóż, także wszystko idzie do kolekcji. I jeszcze sobie przedstawmy tak na szybko, jakie tutaj mam monety. dwadzieścia eurocenty razy dwa są już powtórki, już są ostatnie powtórki. I jeszcze tutaj jeden i dwa eurocenty, no razy jeden. Te, te, te oczywiście monety mam, te, te dwa z tymi z takimi samymi tyłami. I te też mam takie z takim liściem, takie najbardziej pospolite. Ale oczywiście idą na wystawkę, bo wiecie, nie? Już mówiłem. I cyk, i cyk, i zostały nam już tylko cztery monety, także pójdzie nam to szybko i zgrabnie. Też jeszcze szybko te dwa od babci i na końcu zostanie od wujka i od mamy. dwadzieścia pięć, no, dwadzieścia pięć centów z, z Finlandii, Negerland. Bardzo dziwna liczba, mało spotykana w tych czasach. I z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego pięć czegoś. To jest C albo G, chyba G raczej. Jest też z Finlandii, Negerland. No już pójdzie nam żwawo. Ostatnie, przedostatnia moneta to jest y, y, z Turcji pięćdziesiąt y, kurus. To są groszaki tureckie. Tak jak mówiłem, mój wujek prankował swoich rodziców, że to jest pięć zola, bo on to gdzieś znalazł z dwa tysiące osiemnastego roku. Turkiye Cumhuriyeti.
<laughs> Nie, że umiem turecki, tak mój wujek przeczytał, po prostu on nie umie tureckiego, ale tak po prostu. I ostatnią monetą, którą dostałem od mamy, jest y, do, do, dożynki, y, z okazji, z, kolekcjonerska moneta z okazji dożynek. No. I to ty był... Oj, kurde, złap ostrość kamerą. I to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.